Cześć, z tej strony Mariusz Batorowicz. Zanim zaczniemy, dwie krótkie informacje. Jeśli potrzebujesz strony internetowej, sklepu online lub masz już stronę, ale chciałbyś ją odświeżyć, to zapraszam Cię do skorzystania z mojej oferty. Znajdziesz ją na www.strony.biz. Druga informacja, jeśli posiadasz stronę na WordPressie i potrzebujesz jakiejś pomocy w tym zakresie, na przykład dodanie jakiejś funkcjonalności, naprawienie błędów i tym podobne, to zapraszam Cię na moją drugą stronę wp-pomoc.eu. Linki do tych dwóch stron znajdziesz w opisie. Ok, zaczynajmy. W tym wideo pokażę Tobie, jak utworzyć wizytówkę Twojej firmy w Google. Już pokazuję, o co chodzi. Jestem na stronie Google, wpisuję nazwę swojej firmy Ulworks i tutaj po prawej stronie mam takie najważniejsze informacje właśnie o tej firmie, czyli jakieś zdjęcia, adres, adres strony internetowej, możliwość zadzwonienia bezpośrednio z tej wizytówki, bardzo ważna rzecz, opinie, czyli żeby każdy mógł dodać opinię o Twojej firmie. Tu po kliknięciu otwiera nam się okienko właśnie z tymi opiniami, godziny otwarcia oraz jeszcze parę innych rzeczy, które tutaj można dodać, jak na przykład produkty, jakiś opis, wpisy i tak dalej. Także to jest taka wizytówka Google, jest to bardzo fajna i przydatna rzecz. Często jest tak, że jakiś klient właśnie wpisuje w Google nazwę Twojej firmy, bo chce sprawdzić jakieś najważniejsze informacje o niej i taka wizytówka świetnie się do tego sprawdza. Według mnie zbieranie opinii jest bardzo ważne, bo ludzie często właśnie chcą najpierw poczytać sobie opinię o jakiejś firmie, zanim zdecydują się na skorzystanie z oferty. Także według mnie na pewno warto taką wizytówkę mieć. I teraz pokażę Ci, jak ją założyć. W poprzednim wideo pokazywałem Ci, jak założyć konto Google, ponieważ będzie ono właśnie niezbędne do tego, żeby taką wizytówkę założyć. Także jeśli nie masz jeszcze konta Google, to odsyłam Cię do poprzedniego wideo. Link do tego wideo znajdziesz również w opisie tego wideo. Także najpierw załóż konto Google. Jeśli masz już konto Google, należy przejść do strony business.google.com. Link do tej strony również znajdziesz w opisie. Otwieramy tą stronę. Klikamy zaloguj. Jeśli jesteśmy już zalogowani do swojego konta Google, to już tutaj automatycznie nas przekieruje właśnie na taką stronę, gdzie jesteśmy zalogowani. I tutaj możemy utworzyć taką wizytówkę, dodać informację o swojej firmie. Klikamy ten niebieski link, dodaj informację o swojej firmie.
I zaczynamy od wpisania nazwy firmy. Tutaj potwierdzamy nazwę firmy. Kategoria działalności. Wpisujemy jakąś kategorię działalności. Wpisując kategorię, dostaniemy tu już taką listę podpowiedzi do wyboru, ponieważ właśnie trzeba wybrać taką kategorię, która już tutaj jest z góry zdefiniowana. Na przykład ja wybiorę sobie taką kategorię i klikamy dalej. Teraz jest pytanie, czy chcesz dodać lokalizację, którą klienci mogą odwiedzić, na przykład sklep lub biuro. To jest w zależności od tego, jaki charakter ma Twoja działalność, czy to jest jakiś punkt lokalny, gdzie można właśnie przyjść, załatwić jakieś sprawy, czy może nie i działasz bardziej wirtualnie, obsługujesz klientów, świadczysz usługi zdalnie przez internet na przykład i wtedy nie masz takiego punktu. Załóżmy, że mamy jakieś biuro, jakiś sklep, wybieram tak. Klikamy dalej. Teraz wpisujemy adres naszej firmy, czyli właśnie tego punktu, w którym będziemy mogli obsługiwać klientów, czy to jakieś biuro, czy to jakiś sklep. Wpisujemy adres. Klikamy dalej. Kolejne pytanie, czy oferujesz dostawy lub świadczysz usługi w domu albo w firmie klienta? Jeśli na przykład świadczysz usługi u klientów lub dostarczasz im produkty, możesz określić, dokąd dojeżdżasz. Tutaj też zaznaczymy tak. Klikamy dalej. I teraz właśnie musimy tutaj określić obszar, który obsługujemy. Później te informacje wszystkie można zmienić, także bez obaw. Tutaj na razie konfigurujemy sobie wstępnie tą wizytówkę. Wpisujemy jakiś obszar, na przykład Warszawa. Możemy takich obszarów dodać też więcej. Wpiszemy na przykład Piaseczno. Warszawa, Piaseczno. Dobrze. Idziemy dalej. Teraz dodajemy informacje kontaktowe, czyli swój numer telefonu, adres naszej strony internetowej. Jeśli nie mamy strony, możemy zaznaczyć nie mam strony internetowej. OK, po wpisaniu numeru telefonu, adresu strony klikamy dalej. Teraz pytanie, czy chcemy otrzymywać aktualizacje i rekomendacje dotyczące swojej firmy w Google, czyli na maila byśmy dostawali jakieś takie różne porady, co możemy ulepszyć, co możemy zrobić. To jest pytanie tego typu. Zaznaczymy, że tak i klikamy dalej. Teraz musimy się zweryfikować i możemy tutaj wybrać możliwość weryfikacji. Najprościej będzie chyba po prostu wyślij SMS, czyli ten numer, który podaliśmy, dostaniemy SMS-a i trzeba będzie zaraz tutaj z tego SMS-a przepisać kod. Klikamy wyślij SMS.
I czekamy chwilę, za chwilę powinniśmy na swój telefon, na ten numer właśnie otrzymać kod SMS-em i trzeba będzie go tutaj przypisać. Musimy to zrobić w miarę szybko, gdyż taki kod wygasa po 30 minutach i wtedy trzeba będzie wygenerować go ponownie. Także ja już ten kod otrzymałem, wklejam go tutaj, klikam zweryfikuj. Kod został zaakceptowany, klikamy dalej. Teraz w tym kroku możemy dodać usługi, jakie świadczy nasza firma. Tu możemy kliknąć jeszcze pokaż więcej. Na przykład meble na zamówienie, montaż mebli, naprawy mebli, także tego typu rzeczy. Po wybraniu usług klikamy dalej. W tym kroku określamy godziny otwarcia. Czy to jeśli na przykład mamy jakiś konkretny punkt, gdzie klienci mogą przyjść i zostać obsłużeni, czy jeśli takiego punktu nie mamy, to po prostu w jakich godzinach, nie wiem, odbieramy telefon, w jakich godzinach jesteśmy czynni. Także tutaj też wybieramy, zaznaczamy dni, w które jesteśmy czynni i następnie godziny, od której do której. Ja może na razie tylko sobie wybiorę ten dzień, żeby tutaj tego wszystkiego nie wypełniać. Także tak to wygląda, klikamy dalej. Tutaj w tym kroku jest pytanie o to, czy zezwalamy na to, aby bezpośrednio z tej wizytówki klienci mogli się z nami kontaktować. Jest to na pewno warte włączenia po to, żeby ułatwić klientom kontakt. Wtedy na takiej wizytówce jest opcja skontaktuj się i ułatwia to klientom kontakt z tobą, z twoją firmą. Klikamy dalej. W tym kroku dodajemy opis swojej firmy. Możemy to zrobić teraz, możemy to pominąć i zrobić to również później. Ja na razie pomijam. Teraz w tym kroku możemy dodać zdjęcia zrealizowanych zamówień, czyli właśnie jakieś przykładowe realizacje, żeby pokazać klientom, jak działamy, jak wyglądają nasze usługi. Na pewno warto to zrobić. Zdjęcia mają bardzo duże znaczenie. Także w tym kroku dodajemy zdjęcia. Również możemy to pominąć, zrobić to później. Ja klikam pomiń. W tym kroku jest nam proponowane, żebyśmy od razu odpalili kampanię Google Ads, czyli takie reklamy w Google. Również można to zrobić już teraz, można to pominąć i zrobić później. Ja również na ten moment to pomijam.
Ok, profil firmy jest już prawie gotowy. Klikamy dalej. Dobrze, wszystko przebiegło pomyślnie. Klikamy dalej, dalej, dalej. Tu mamy jakieś informacje różne, klikamy rozpocznij. I w ten sposób właśnie masz już utworzoną swoją wizytówkę swojej firmy w Google. Jak widzisz, wszystko tutaj jest, nazwa, strona, adres, numer telefonu. Być może u Ciebie część z tych rzeczy jeszcze czeka na akceptację, czyli tak na żółto się wyświetla, ale po jakimś niedługim czasie powinno to wszystko już zostać zaakceptowane i wyświetlać się normalnie już klientom. Także jak najbardziej warto taką wizytówkę założyć. Warto ją również uzupełnić porządnie w zdjęcia, w opis. Warto dodawać tutaj takie aktualizacje. Tak jak mówiłem, można coś takiego robić. Tu jest taka opcja do tej aktualizacji. Po kliknięciu w to otwiera nam się takie okienko, gdzie możemy właśnie dodać jakieś, nie wiem, czy naszą realizację, czy jakąś ofertę, jakąś promocję, coś takiego. Tutaj można wpisać i dodać. I warto to robić, ponieważ taka uzupełniona wizytówka, aktualizowana, taka wizytówka, która również będzie miała opinię, czyli też warto prosić swoich klientów o wystawienie opinii tutaj w Google Twojej firmie. To taka wizytówka, taka firma częściej będzie się wyświetlała klientom szukającym różnych usług, czy to właśnie bezpośrednio w wyszukiwarce Google, czy to na mapach, a często użytkownicy właśnie szukają w ten sposób również na mapach. I wtedy częściej taka Twoja firma wyświetli się na mapach Google. I jeszcze jedna rzecz, po utworzeniu takiej wizytówki możesz ją oczywiście edytować, zmienić opis, zmienić adres. Możemy to robić bezpośrednio z tego miejsca. Mamy tutaj taką opcję edytuj informacje o firmie. Klikamy w to i otwiera nam się takie okienko, gdzie możemy te informacje edytować bezpośrednio z tego miejsca. Lub druga opcja to po kliknięciu tutaj w górnym prawym rogu na jakiejś stronie Google otworzy nam się aplikację Google i po utworzeniu tej wizytówki powinna tutaj dojść taka ikonka profil firmy. Po kliknięciu w to przechodzimy już właśnie do panelu, gdzie możemy te wszystkie informacje również tutaj zmieniać. Tutaj mamy zakładkę informacje i również możemy zmieniać te informacje po kliknięciu tego tutaj, tej ikonki edycji. O, w ten sposób. Tutaj możesz też właśnie z tego miejsca zobaczyć zawsze w łatwy sposób, jak Twoja wizytówka wygląda w wyszukiwarce i jak i na mapach Google.
Tak to wygląda. Jeśli chcesz komuś wysłać swoją wizytówkę, możesz to zrobić w ten sposób, że tutaj właśnie w zakładce strona główna znajdujesz taką sekcję Twoja firma jest w Google, czyli tu, gdzie przed chwilą klikaliśmy, żeby zobaczyć w wyszukiwarce na mapach. Możesz również udostępnić profil swojej firmy. Po kliknięciu w to masz wygenerowany taki krótki link, który możesz wysłać komuś, na przykład właśnie prosząc o opinię. Możesz wysłać ten link w ten sposób i wtedy ta osoba będzie mogła łatwo znaleźć twoją firmę, dodać opinię, co jest bardzo ważne, żeby takie opinie zbierać, bo to też ma zarówno wpływ na to, żeby twoja strona wyświetlała się częściej w mapach Google, jak i dla samych użytkowników, którzy potem szukając najlepszej firmy czytają opinie. Jeszcze jedna sprawa, gdybyś miał problemy z założeniem takiej wizytówki, gdybyś chciał ją zlecić komuś innemu, to zapraszam do mnie. Ja takie wizytówki zakładam moim klientom. Jeśli również chciałbyś skorzystać z tej oferty, to zapraszam. To na tyle w tym wideo. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.